Jadąc tutaj na lotnisko w Borsku, 70 km z Gdańska Oliwy od autoryzowanego dealera Mercedesa Witman, spowodowałem prawie parę wypadków ze względu na to, że jadące samochody z naprzeciwka, a dokładniej ich kierowcy, oglądali się za tym autem. Ci, którzy jechali przede mną, widziałem ich w lusterku wstecznym, że również komentowali przód auta, zaś w moim lusterku wstecznym widziałem kierowcę i pasażera, którzy cały czas komentowali tył tego auta. Nie wspomnę o przechodniach i pieszych, którzy dostawali całkowitego skrętu szyi. Nie ze względu na to, że jest to kolejny Mercedes po liftingu, ale ze względu na to, że ten samochód, nowa klasa E, robi potężne wrażenie.
Klasa E występuje teraz w dwóch wersjach stylistycznych, a jej nadwozie zyskało świeże proporcje. Projektanci sięgnęli po najnowszy idiom projektowania Mercedes-Benz i na nowo zinterpretowali klasyczne wartości towarzyszące wszystkim limuzynom ze Stuttgartu. Efekt? Wyrafinowany sportowy design. Przedni pas został całkowicie przeprojektowany. Zintegrowane lampy spajają teraz wszystkie funkcje pod wspólnym kloszem, ale ich świetlny autograf nadal oddaje typowy dla klasy E czterooki wygląd. Spojrzenie nowego modelu mierzy wyjątkowo wysoko. Światła mijania i światła do jazdy dziennej standardowo zaopatrzone są częściowo w diody LED, a w pełni LEDowe oświetlenie po raz pierwszy dostępne jest w opcji.
Mercedes zmienił w klasie E 2000 elementów. Za te pieniądze mógłby stworzyć kolejną klasę E. Ale mamy tutaj czarny dach, szyberdach z białym kolorem, bardzo ładnie się prezentuje. Lampy LEDowe, czujniki parkowania, oczywiście dyfuzory, które są wyznacznikiem pakietu AMG, który również widzimy na feldze aluminiowej, bardzo niskim profile opony oraz progach. Przód również troszeczkę inny, ale poza tym, patrząc na linię auta, nie mamy tutaj teraz takich wybojów na nadkolach, nie są to takie zadziorne rysy. Nowy Mercedes to jest bardziej opływowy Mercedes, który teraz jeszcze bardziej będzie podobał się jego nabywcom. Macie przed sobą najwyższą technologię LEDową. Oprócz pięknego przodu auta mamy tutaj ksenon i biksenon w 100% LEDowy. Światło wytwarzane z tych lamp w nocy jest niesamowite. Skręcamy kierownicą, doświetla nam każdy zakręt. I pewnie zastanawiacie się, gdzie są spryskiwacze w aucie, w Mercedesie? Przecież to była podstawa. Tutaj ich nie ma. To nie jest zwykły ksenon bądź biksenon. Te lampy się nie nagrzewają, a dają o wiele lepsze światło. Poza tym, patrząc na przód, tak, przedni pas mamy zupełnie zmieniony. Dolny spoiler. Jeszcze większe wybrzuszenia ze względu na pakiet AMG, o którym wspomniałem. Ale co jest z tego wszystkiego największą ciekawostką? Mercedes stworzył taki system, dzięki któremu wy jako kierowca będziecie widzieli o wiele więcej. Jak? Jeżdżąc na światłach drogowych i nie oślepiając ludzi jadących z naprzeciwka. Poziom tych świateł ustawi się w taki sposób, żeby bezpieczeństwo było na najwyższym poziomie. Poza tym dla ludzi, którzy już jeździli klasą E, nie mamy znaczka na masce. Dobra decyzja ze strony Mercedesa.
Tutaj wielkie zaskoczenie. Pod maską mamy silnik 1.8. 184 konie mechaniczne, jednostka benzynowa. Największy z takich dostępnych silników będzie o mocy 408 koni mechanicznych. No ale rodzi się nam pytanie, po co Mercedes wkłada silnik 1.8 pod maskę takiej pięknej E-klasy w pakiecie AMG? Po to, że ten samochód został odchudzony o dość dużo kilogramów. Mercedes zaczął od felg aluminiowych i dzięki temu z takim silnikiem, z dość małym spalaniem i dobrym przyspieszeniem możemy wyjechać tym autem na trasę, w podróż, na wakacje i bez problemu wyprzedzać naszych sąsiadów z kolejnych pasów, również na krzyżówkach oraz w mieście.
Mercedes-Benz zmodernizował wszystkie wersje klasy E bardziej kompleksowo niż kiedykolwiek, tak aby najnowsze osiągnięcia technologiczne uczynić dostępnymi jak najszybciej. Właśnie dlatego nowy model korzysta z rozwiązań, które znajdą zastosowanie w kolejnej generacji klasy S. Dodatkowo klasa E zwraca uwagę wyrazistą aparycją łączącą dynamiczne linie z nieskazitelną elegancją oraz jeszcze wyższym komfortem podróżowania, znakomitym wykończeniem, wydajnością i przyjemnością z jazdy. Wraz z nową klasą E po raz kolejny wyznaczamy standardy w dziedzinie bezpieczeństwa, designu i efektywności. To bez wątpienia najlepsza klasa E w historii, co ma zresztą perfekcyjne odzwierciedlenie w jej wyglądzie oraz odnowionej kabinie. Nowy model wpuszcza do klasy luksusowych aut powiew świeżego powietrza i niezmiennie stoi na czele tego wymagającego segmentu.
Na lotnisku bardzo nam dzisiaj przeszkadza potężny wiatr, dlatego warto już się schować do wnętrza tego auta. Wnętrza, które zostało zrobione z dwóch elementów, jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą. Nie mamy tutaj oczywiście żadnej dźwigni zmiany biegów. Zmiana biegów jest za kierownicą. Za kierownicą, którą mamy również w opcji manualnej możliwość zmiany biegów łopatkami, czyli ten akcent sportowy AMG jest. Poza tym, jeżeli wsiadacie do takiej normalnej klasy E, a wsiadacie w pakiecie AMG, czujecie od razu dość wygodne, ale bardzo sztywne i trzymające nas fotele kubełkowe. Do wyboru mamy element imitacji aluminium bądź drewna. I co jest dobre? Samochód, który z zewnątrz może wyglądać na standardową E-klasę, w środku ma możliwość, bez względu na wersję, czy to będzie Elegance, czy Awangarda, może być naszpikowany czymkolwiek chcecie. Wy płacicie, wy wymagacie, co chcecie mieć w swoim Mercedesie. Mercedes zawsze charakteryzował się tym, że wypuszczał na rynek bardzo wygodne auta. Do kolejnych wygodnych aut również należy nowa E-klasa. Z tyłu bez problemu mieści się rosła osoba. Ja nawet mam jeszcze miejsce przed kolanami. Są schowki, miejsce na popielniczkę, ale tutaj oczywiście w takim aucie chyba nie wypada palić. Ten ciemny szklany dach, od środka widzimy niebo, wszystko obszywane nićmi. Auto, które również może być rodzinne, ponieważ jest miejsce na fotelik Isofix. Wnętrze nawet z tyłu uważam jest ładne. Ten samochód został wzbogacony o kolejne systemy, dzięki którym będziemy bezpiecznie podróżować. Odpalam.
Pierwszy element bezpieczeństwa. Nikogo za mną nie ma, ale ktoś mnie ściągnął za pasy, więc pasy są prawidłowo ułożone. Zmieniłem na pozycję drive i ruszam. Pierwsze dodanie gazu. Samochód ma przyspieszenie. Już mogę powiedzieć, że bez problemu, nawet z tym silnikiem 1.8, wyprzedzimy każde auto klasy średniej ze standardowym jakimś silnikiem 2 litrów. Nie mają szans. Te pasy są inteligentne. Podczas wypadku w pierwszej fazie kolizji ze strony, w którą moglibyśmy bezwładnie polecieć, te pasy odpuszczają nas po to, żeby za chwilę nas z powrotem ściągnąć, co powoduje obniżenie obrażeń naszego ciała. To jest pierwszy element, dzięki któremu czujemy się pewnie.
Wprowadzenie przez Mercedes-Benz systemów Pre-Safe oraz Distronic Plus nadało motoryzacji nowy wymiar. Komfort i bezpieczeństwo połączyło w jedno. Projektanci ze Stuttgartu określają to mianem Intelligent Drive. W nowej klasie E swoją premierę świętuje cała gama nowych lub zoptymalizowanych systemów wspomagania wprost z najnowszej generacji klasy S. To właśnie one czynią jazdę bardziej komfortową i bezpieczniejszą.
Tutaj wszystko jest tak, jak powinno. Nawet trzymając kierownicę mogę sobie spokojnie tym autem jechać. Po prawej mam podłokietnik, po lewej również mogę oprzeć rękę i podróżować wygodnie. Liczniki bardzo czytelne. Po lewej mamy temperaturę i poziom paliwa, po środku standardowo prędkościomierz, po prawej obrotomierz. Ale w tym prędkościomierzu jest również opcja graficzna, dzięki której Mogę nie patrzeć, załóżmy, na nawigację, a jestem w stanie wszystko sobie sprawdzić. Nawigacja w nowym Mercedesie klasy E jest trójwymiarowa. Jeżeli wjedziemy do miasta, mamy dokładnie pokazane budynki, takie jakimi są. I to również się chwali, ponieważ ten zmysł orientacji jest jeszcze bardziej wyostrzony i poza tym, jeżeli jedziemy i mamy daną trasę, jeszcze w stanie, oprócz tego, że nawigacja oczywiście standardowo do nas mówi, pokazuje nam, ile jesteśmy przed skrzyżowaniem co do skali, żeby mieć wyobrażenie, że już wkrótce czeka nas zakręt. Wspomniałem dzisiaj, że prawie spowodowałem ileś wypadków. Niestety nie będzie to możliwe nową E-klasą, ze względu na to, że kamera, która jest umieszczona na podszybiu, jest w stanie rozpoznać każdą sytuację, która zachodzi na drodze.
Wraz z wprowadzeniem kamery stereoskopowej Mercedes-Benz osiągnął niedostępny wcześniej poziom zaawansowania. Podobnie jak stosowana wcześniej kamera monoskopowa, nowe urządzenie zamontowane jest za przednią szybą w pobliżu lusterka wstecznego. Dwa obiektywy o 45-stopniowym kącie widzenia i zasięgu do 500 metrów generują trójwymiarowy obraz przestrzeni do 50 metrów przed samochodem. W ten sposób kamera stereoskopowa dostarcza dane, z których korzystają liczne systemy wspomagania. Inteligentne algorytmy przeprowadzają ocenę trójwymiarowych informacji w celu wykrycia i przeprowadzenia identyfikacji napotkanych obiektów, zarówno pod kątem pojazdów poprzedzających, przecinających tor ruchu samochodu, jak i nadjeżdżających z przeciwka, a także przechodniów i różnego rodzaju znaków drogowych w szerokim polu widzenia.
Widoczność bez dwóch zdań na wysokim poziomie. Lusterko wsteczne, widzę całą dużą szybę po lewej, po prawej stronie. Lusterka takie kanciaste, jeszcze bardziej nawiązanie do takiej poprzedniej wersji Mercedesa klasy E. Jednak w tym aucie, prowadząc, jesteśmy w stanie widzieć więcej, niż Wam się wydaje. Wystarczy dokupić opcję z kamerą, która patrzy w kierunku 360 stopni. Parkując gdzieś, załóżmy pod hipermarketem, widzimy, czy nie wybiega nam gdzieś w jakimś martwym punkcie dziecko, bądź z tej strony nie stoi słupek, którego załóżmy jakaś kamera mogłaby nie przechwycić. Mamy do wyboru praktycznie cztery opcje jazdy tym autem. Pierwsza opcja jest to bardzo znana. System start-stop, dzięki któremu zatrzymujemy się, załóżmy na światłach i samochód nam gaśnie. Trzymając hamulec, puszczamy go, samochód się zapala. Stojąc w korkach tym autem, spada nam zużycie paliwa. Możemy to również wyłączyć, no bo nie ukrywajmy, że niektóre osoby z tego powodu bardzo się denerwują. Jednak jest to już tak dopracowane, że nawet mi to nie przeszkadza. Systemy. Teraz jedziemy w trybie ekonomicznej jazdy, tak? Czyli obroty nie są wysokie, tylko cały czas zaniżane, a bieg jest możliwie najwyższy. Dzięki temu ten silnik nie jest przeciążony i mało pali. Mamy możliwość wciśnięcia i tutaj zapalił mi się znaczek na czerwono sport, jazdy takiej bardziej agresywnej. Od razu obroty skoczyły i teraz dodając gazu słyszymy bardziej taki może charakter sportowy. Założę się, że jadąc obok osoby, która słyszy nasz samochód, nigdy nie powie, że to jest silnik 1.8. Brzmi o wiele lepiej.
Elementem wyposażenia standardowego jest również system Attention Assist, który teraz potrafi ostrzec o nieuwadze i senności w szerszym zakresie prędkości, a także poinformować kierowcę o poziomie jego zmęczenia oraz czasie jazdy, który upłynął od ostatniego postoju. Dodatkowo oferuje on regulowany poziom czułości. Nowe systemy potrafią zapobiec wypadkom z udziałem pojazdów poruszających się torem poprzecznym do toru jazdy auta, a także z udziałem pieszych. Lane Keeping Assist może pomóc uniknąć zderzenia z pojazdami nadjeżdżającymi z naprzeciwka, a Adaptive High Beam Assist Plus pozwala na podróż z włączonymi światłami drogowymi bez oślepiania innych uczestników ruchu. Zmodernizowana klasa E to także znaczący krok naprzód w dziedzinie ekologii, a to za sprawą nowych czterocylindrowych silników benzynowych Blue Direct z systemem bezpośredniego wtrysku paliwa. Ten potężny impuls znajduje odzwierciedlenie w ekscytującej powierzchowności nowej klasy E. Jej nowy design w pełni oddaje wydajność, inteligencję i emocje ukryte pod karoserią.
Na tym kończę dzisiejszą jazdę próbną, jakże inteligentnym Mercedesem, który na pewno nie pozwoli, żeby doszło do jakiejkolwiek kolizji. I za ten właśnie model chciałem podziękować firmie Witman, autoryzowanemu dealerowi Mercedesa z Gdańska Oliwy i zaprosić Was na kolejny odcinek, na kolejne testy już za tydzień.